Witajcie moi drodzy ludkowie, dzisiaj sobie zagramy w Hearthstone'a. Deck, który u mnie nazywa się Mech Bombastic i jest to generalnie Mech Bomb Warrior oparty na takich kartach jak Hook Mistrz Wybuchów, Dr. Hook Szalony Geniusz, Zilliax i wtasowywanie bomb, jak Specjalistka C4, podkręcany Elek pod zwiększenie wtasowywania tych bomb, nakręcany Goblin czy Excalibrator. I generalnie pierwsze combo takie bardzo fajne jest w turę wcześniej Excalibrator 1 atak i w następnej turze podrasowany Elek plus nakręcany Goblin plus atak Excalibratorem i w ten sposób w dwóch turach wtasowujecie 5 bomb, czyli 25 punktów obrażeń. I w pewnym momencie dbacie o to, żeby przeciwnik miał co najmniej 3 bomby w talii i rzucacie Hooka Mistrza Wybuchów, jeszcze dobrze jak macie już portret na sobie. I on przyzywa 6 hookobotów, które zadają od 1 do 4 punkty obrażeń. Ja gram na wersji z nikczemnym bankierem i podrasowanym elekiem, ze względu na to, niektórzy grają na dwóch podrasowanych elekach, tak też można, natomiast ja mam tutaj poniekąd 3, ponieważ rzucam podrasowanego eleka i rzucam na niego nikczemnego bankiera, przez co z jednego eleka robią się 3. Chyba że chcemy coś innego wtasować, typu nakręcany goblin, tak. Rzadko się uda hooka, ale cóż. No dobra, no to lecimy z gierką. Lecimy z gierką. Mech Bombastic, rankingi. Tak, nie jestem jakimś prograczem, ale mówię, dużo gier mam już tym deckiem rozegranych, dlatego ja go czasami nazywam Nuda Warriorem, bo dla mnie on już jest przewidywalny. Nawet te elementy nieprzewidywalne, jak odkryj czy dodaj do ręki losową, są dla mnie przewidywalne. Valera. Jeżeli będzie krótka gierka, to
Zachowaj czujność.
jedną puszczę. To dwie, właśnie odwrotnie dwie. To zachowujemy na później, to też. To świetny początek. No generalnie powiem wam, ręka bardzo dobra. To sądzę, że poniżej szóstej tury nie ma co kastować. Bo jak to robi, chyba że na przykład przeciwnik jest tokenem. Na tokena gra, to wtedy przed szóstą turą jeszcze sens to kastować, a jeżeli gra bez tokenów, gra normalne kreatury, to to jest.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Witaj.
Witaj.
Wycisz. No tutaj się szykuje idealnie pod bomby granie, bo mamy i Excalibrator, i mamy nakręcanego goblina, którzy wtasowują nam po jednej bombie, chyba że Eleka wystawimy to po dwie.
Zagramy w ten sposób. Ten może nam się przydać do Zilliaxa, żeby go zmagnetyzować, czyli połączyć z Zilliaxem. Magnetyzujemy karty tak, że karta, która ma magnetyzm, znajduje się tu po prawej stronie i ta karta ją wchłania, zdobywając jej statystyki i umiejętności. Może uda mi się to wam pokazać. Okej. Generalnie tutaj idziemy w życie, bo rogale z reguły nie mają z czym leczyć, łotrowie nie mają z reguły z czym leczyć, dlatego każde obicie mu życia przybliża nas do pokonania go. A w tym momencie widzicie, miał -1 życia, stracił kreaturę, jeszcze dał nam 2 punkty tarczy, także same plusy w tym zagraniu były. No teraz my stracimy tarczę, bo idziemy Excalibrator i w włamywaczkę. We włamywaczkę. Bomba numer 1 poszła. Nie ukrywam, liczymy na nasze perfekcyjne zagranie, czyli dobieramy Eleka, rzucamy Eleka, rzucamy goblina, uderzamy i wtedy mamy 5 bomb wtasowanych w dwóch turach. I już prawie nie musimy się martwić o kwestię bomb. Zadaj dwie losowe karty zagonią. Widać, kolega nie ma za bardzo czym grać.
O, knujesz coś. Ja też.
Ale on się pali, ej, ej, ej. Co on tu zrobił? Kolega się będzie przepalał powoli. No powiem szczerze, to będzie... Dobra, tak zrobimy. Gorzej jak on go cofnie. Ale 3 bomby już są wtasowane.
Już nic mi się do ręki nie zmieści.
Nie cofnie, jest, dobra. Jeden krok w cień poszedł. Mam nadzieję, że nie puknąłem mikrofon w tym momencie. Jeden krok w cień mu się przepalił. Okej. Zobaczymy, ile zagra. Nie gadaj, że masz jakieś murloki.
O, knujesz coś. Ja też.
Ja też coś knuję, spokojnie, nie martw się.
Powiem szczerze, że w tym momencie zobaczymy sobie, co mamy tutaj. Ech. Trudno. Jednego Warpatha pójdziemy. Czekaj, ile to by potrzebowało? Potrzebowałoby... Nie! Czy to... Czekajcie, były 3 bomby, czyli teraz są dwie. Szkoda, że to nie pokazuje na tym doktorze Hooku, ile mamy na liczniku bomb.
Nareszcie nieśmiertelność!
Okej. Co ja tu chcę zagrać? Dobra. Zagramy tak. Ten i tak jak zginie, to wraca, także to nas jakby nie obchodzi. Za wolno dobieramy. I to może być problem.
Co tacy wszyscy bez życia? Nawet śmierć przestaje się liczyć.
Dobra. Zobaczmy, jaki hero power.
Przywdziewam pancerz!
Czy to nam coś daje? Nie, to nam nic nie daje. O, ale odkrycie mecha już może nam coś dać.
To my rządzimy na tej dzielni!
Kurczę, ale on na losowych kartach gra. Powiedziałem, że potrzebujemy 10. Potrzebujemy 10, to prawda.
Zamawiał kto bombę? A masz!
Dobra.
Już nic mi się do ręki nie zmieści.
Gość sobie pali... Aha, dobra, bo na nas on dobrze sobie pali karty. Możemy to przegrać. I to mi się nie będzie podobać.
Ale on gra w tasowanie. O matko. No teraz to by się bójka przydała bardzo.
Podwójny czas to podwójna płaca!
Zobaczymy. Nie ratuje nas to w tym momencie.
Najlepsze zostawili na koniec!
Jest Zilliax. 12. Nie wiem, czy on znajdzie tyle, żeby nas zabić.
Nareszcie nieśmiertelność! Będziesz gnić w moim bagnie!
No matko.
Wysadzimy to miasto w powietrze!
Dobra.
W ten sposób. Ja nie sądzę, żeby on miał odpowiedź na to. Fajnie było teraz dobrać tego, co wtasowuje. To już sobie wtasowali jego jeszcze raz. I... Taunt? Okej. Dobra. Dobra, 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 dobra. O, tak, ciebie zagramy. Pięknie. Ojej, ojej, ojej. No teraz jak nic nie zrobi, to koniec. Mamy to chyba. Chyba że nie mamy. Aha. Ja sobie zobaczę, co mi ten wyciągnie. No akurat to, co potrzebowałem. Dobra gra. Pojechane, moi drodzy. Dobra, awansowaliśmy. Mówię, jak zna się tę talię, to można nawet troszkę poczekać z gameplayem. Troszkę zwolnić, chociaż nie za bardzo. Jeszcze jedną sobie zagrałem, bo to wydaje mi się, że było dość krótkie. Dobra, chyba znalazło, bo się przycięło. Dobra, na Rexara gramy.
Niech rozpoczną się łowy. Zwycięstwo albo śmierć!
On ma dużo małych minionów, więc dymi. Więc chyba zostawię to, co mam, chociaż nie mamy co grać na początek. Ale to powinno w pewnym momencie wystarczyć. No to w ogóle mi się nie podoba, że to tu jest. W tym matchupie wzmocnięcie tarczą raczej nie będzie wyjątkowo potrzebne, chyba że w hienę.
No ja tu powiem wam, widzę świetne remowale, tylko nic oprócz tego. Dobra, ale jedną grę wygraliśmy, to już jest materiał. On ma tokena, tak, on ma coina, nie tokena, przepraszam. No, graj. Kamyczek. Ustawiamy z powrotem. To się zastanawiam, czy on może stąd zlecieć.
Ucieka.
Ale chyba nie. Tutaj brama może się popsuć. O, zepsułem, świetnie.
Coś chyba poszło nie tak.
Coś chyba idzie bardzo nie tak. Fajne jest to, że nawet jeżeli tu jest ten snajperski, nawet jeżeli tu jest snajperski, to ten ginie, ale i tak użyje swojej umiejętności. Gość tak samo nie ma czym grać jak my.
Loktar Oga!
Dobra. Ujawniliśmy się, że jesteśmy ukrytym bomb warriorem. Jedna bomba. Pamiętajcie, że jedna bomba. Nie, nie opłaca nam się. Nawet jeżeli on tu nam wrzuci 4 damage'a, to bardziej nam się opłaca poczekać na właśnie coś takiego. Właśnie, dokładnie coś takiego. Na to czekaliśmy.
Nie uciekniesz przede mną.
Dobra. Czy on ma... On ma te Snake Trapa. Prawdopodobnie, albo ma tego Rat Trapa, czyli jak zagram 6 kart, to się aktywuje. Oj, ziomeczku, ziomeczku. O, jak to zagrać? Mamy 3 obrażenia. To i 2 razy. Aha, dobra, wiem już jak zrobimy. Zrobimy tak. Dobrze myślę?
Tak się zastanawiam.
Snake Trap, prawda? Oczywiście.
No Warpath tutaj nie siądzie. Chyba że zrobimy tak. Tak, dobra, zrobimy tak.
Dobre zagranie. Muszę wybrać.
Dobra.
Dobre zagranie.
Dzięki. Ale wyciszymy cię, żebyś nam nie przeszkadzał tutaj. Oj. To teraz czekam na jakąś bardzo pod value kartę. Dobra. On nie może tego łatwo usunąć, chyba że będzie miał coś z trucizną. Tak? No sądzę, że tak. Tak? Zastanawiam się, czy zaatakować.
Loktar Ogar! Loktar Ogar! Loktar Ogar!
Trudno.
Muszę wybrać. Gotowe.
Dobra. Okej, to nam nie robi różnicy. To nam różnicy specjalnej nie robi. Czekajcie, on ma dwie bomby w tym momencie. Dwie bomby nam nie robią nic.
No dobra. Zapraszam, przyjacielu. Bejcik by się przydał. Bejcik jesteś? Perfekcyjny bejcik. Dobra. Dobra, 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 dobra. On ma nadal, powinien mieć dwie bomby.
Dobra walka. Mów
Nie ma już żadnych bomb. Dobra. Wygraliśmy. Elegancko. Tak, moi drodzy, się gra Nuda, znaczy się Bomb Warriorem. Ech. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.